Dobry wieczór wszystkim. Witam na spotkaniu wokół dziewiątej stacji Drogi Krzyżowej, Drogi u boku Pana. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Jak zwykle zapraszam do przygotowania tej krótkiej przestrzeni, aby był to czas medytowania, szukania Pana Jezusa i tego, co On niesie ze sobą w tej drodze. Złap za krzyż, który nosisz, który widzisz, który masz. Jeśli chcesz, zapal świecę i zapraszam Cię do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Stacja dziewiąta. Trzeci upadek Jezusa. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wy jesteście tymi, którzy wytrwali wraz ze mną w moich doświadczeniach. Dlatego i ja wam powierzam królestwo, jak mój Ojciec powierzył je mnie, abyście w moim królestwie jedli i pili przy moim stole. Może się wydawać, że ta droga nie ma końca. Ciągnie się, wydłuża. Jednocześnie chyba trochę byśmy chcieli odsunąć dojście na miejsce, bo przecież będzie to miejsce końca, miejsce ostatnie. Trzeci upadek jest tuż przed miejscem kaźni. Poziom bólu i cierpienia jest olbrzymi. Być może Jezusowi brak tchu. Być może stracił czucie w dłoniach, rękach, nogach i to powoduje, że Jezus nie ma już jak iść do przodu. A wokół Niego tłum. Tłum rozpalony tym, co widzi. Coraz bardziej napierający, krzyczący, chcący śmierci. Ten tłum chce widzieć, jak Jezus cierpi. Jezus przebacza wszystkim już na samym początku tej drogi. Przebacza tym, którzy w zaciętości chcą zadać Mu ból i odebrać życie.
To nie jest przebaczenie tylko wówczas, tylko wtedy, tylko dla tych, którzy tam są. Ale jest to przebaczenie, które rozciąga się w czasie. Staje się przebaczeniem dla wszystkich i po wszystkie dni. Jezus, wstając i idąc dalej, realizuje swoją naukę. Powiadam ci, przebacz aż siedemdziesiąt siedem razy. Idąc u boku Pana, możemy zwracać naszą uwagę na ból i cierpienie, ale też możemy spojrzeć na postawę Jezusa i ostatnią naukę, którą nam zostawił. Nie jest to nasączona metaforami i przypowieściami przemowa czy wielki cud, ale jest to bardzo głębokie przesłanie powstawania pomimo. Powstawania pomimo bólu, cierpienia, wyszydzenia, słabości, obojętności lub zapalczywości tych, którzy są wokół nas. Przypatrując się tej ilustracji, naszą uwagę można skoncentrować na krzyczącej krwi lub na uniżonym, uniżonym przed nami Jezusie. Spróbuj tak jak możesz, swoją wolą, wyobraźnią, trochę przybliżyć się nie do obolałego Pana, ale do Pana, który głosi przebaczenie wszystkim i zawsze. Powstając, Jezus szuka wzrokiem ludzi gotowych pójść Jego drogą, drogą przebaczenia wszystkim i zawsze.
W tych nadchodzących dniach chcę Cię zaprosić do tego, żebyś pomyślał, pomyślała o osobie, z którą często popadasz w konflikty i powiesz ją Panu. To niezmiernie ważne, żeby nie tylko modlić się o to, żeby umieć przebaczyć, ale to niezmiernie ważne, żeby zanosić tę osobę przed Pana, żeby modlić się za nią, żeby jej błogosławić. Tak jak Jezus błogosławi tym wszystkim, którzy towarzyszą Mu na drodze na Golgotę. Panie Jezu, prosimy Cię, abyś dał nam serce choć trochę podobne do Twojego, abyśmy umieli przebaczać nieskończoną ilość razy, zawsze, wszędzie i wszystkim, tak jak Ty. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziękuję Wam za wspólną modlitwę, za wspólny wieczór. Tak jak zapowiadałem ostatnio, następna stacja już w czwartek o godzinie dwudziestej i potem w sobotę o godzinie dwudziestej. Tak też będzie w następnym tygodniu. Serdecznie zapraszam tych wszystkich, którzy dzisiaj byli na pierwszej lub drugiej stacji, aby sięgnęli do poprzednich stacji i rzeczywiście w tym czasie szczególnego przygotowania do świąt Wielkiej Nocy towarzyszmy Jezusowi na Jego drodze. Teraz życzę Wam wszystkim dobrego odpoczynku, dobrej nocy. Zostańcie z Bogiem i do zobaczenia.